Teraz już tak spokojnie. Będę Państwu pokazywał, jak należy karmić oseska, wiewiórkę. 3-tygodniowy. Jest już owłosiony, ale jeszcze na oczka nie widzi. Myślę, że za tydzień czasu... O, jeszcze śpi skulony, ale już czas na jedzonko. Tak, czas na jedzonko. Tutaj trzeba... O, go delikatnie przebudzić, tak. Delikatnie go przebudzić. Zachęcić. Ale nie, światłem nie zasłaniaj, Nikodem, sobie. O, już pięknie pije nam. Używamy bardzo delikatnej strzykawki. Ja używam w tej chwili szklanej. Mowa jest również o tym, że można używać takiego smoczka w sklepach zoologicznych, one są dla takich osesków. Popatrzcie Państwo, jak pięknie trzyma łapkami ten bidulek. Tak w ogóle chcę Wam powiedzieć, że zabrałem tę wiewiórkę dla kota.
Od kota.
Od kota, tak. Nie wiem, czy ten kot wyciągnął z dziupli tego maluszka, czy ten maluszek leżał gdzieś pod gniazdem, pod drzewem. Niemniej kot nie uszkodził tego zwierzaczka. Bawił się nim. Mamy doświadczenia odnośnie tych kotów, ponieważ one mają dość dużo jedzenia i najczęściej myszą, jakimś kretem bawią się. I ten maleńki wiewiórek, czy to wiewiórka, jeszcze nie wiem, jak piszczał, to kot na niego się kładł. Jak był cicho, to kot delikatnie go tam, nie wiem, czy tam podgryzł, czy co. Także ten maluszek biedny bardzo, bardzo wtedy piszczał i znowu się na niego kładł.
Weź mu trochę tego mleka, bo stoisz w miejscu.
Ale wróćmy do naszego właśnie tutaj oseska, wiewiórka. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie tak blisko, Nikodem. Tak jak wcześniej wspomniałem, myślę, że ma gdzieś w granicach 3 tygodni.
Przyduś tego mleka.
Po takim posiłku, który podaję mniej więcej co 2 godziny, ciepłe mleko kozie, zagęszczone jeszcze ze śmietaną.
Puść mu tego mleka, bo nie ciśniesz mu.
Tak, tak, kochanie, ja podaję przez cały czas, ja widzę. Niech on... I tu właśnie wyraźnie widzimy, że przez cały czas chce jeść. Kiedy będzie już sytuacja, że nie będzie chciał, to nie czynimy tego na siłę, żeby nie przekarmić, bo to może spowodować bardzo ciężkie perturbacje, nawet do śmierci tego maluszka.
O nie.
Jak wspomniałem wcześniej, jest to mleko kozie, chociaż niektórzy twierdzą, że to już nie chodzi tyle o kozie, może być nawet i krowie, ale żeby było dużo tłuszczu. To kozie myśmy zrobili w ten sposób, że myśmy zagęścili tłuszczem jeszcze takim 30%
Nie, mlekiem zagęszczonym.
mlekiem zagęszczonym, tak. Podgrzewamy no, do temperatury, nie wiem, około 30 stopni, być może, że to jest. Zobaczcie, zobaczcie, jak chętnie tą
Już całą strzykawkę zjadł.
strzykawka praktycznie za chwilę będzie cała opróżniona. I co bardzo ważne, zaraz to wam pokażę, że po tym posiłku,
Może jeszcze ci przyniosę, nie chcę puścić.
no nie chcę puścić.
Daj, przyniosę ci jeszcze trochę mleka.
No jeszcze troszeczkę ewentualnie możesz przynieść.
Weź.
No jejku, no dobrze, zaraz będziemy, zaraz. Może nie będzie potrzeby tego. Ojej, jak się przyciągam. No a teraz musimy zrobić właśnie bardzo, bardzo ważną sprawę.
Niech to odsłoni.
Oj, szuka jeszcze mleka, szuka, szuka, szuka mleka, no. Musimy zrobić masaż. Masaż brzuszka. Masaż brzuszka,
Nic nie widzę.
ponieważ oseski wiewiórki nie opróżniają się do 6 tygodnia to na pewno. Dlatego trzeba masować brzuszek, masować narządy rodne, odbyt, po to, żeby mógł się opróżnić
Tą mokrą ściereczką.
Mokrą ściereczką wilgotną, taką, o jeszcze on po prostu w tej chwili rzeczywiście jakby poddał się temu masowaniu. Pewnie poczuje, jeżeli siku zrobi, no to będę czuł. Ale spróbujemy jeszcze w takim razie podać troszeczkę mleka. Zobaczymy, czy będzie chciał, czy nie. Zobaczymy. No, chodź maluszku, jeszcze mam troszeczkę mleczka, jeżeli byś chciał. O, już łapki. Zobaczcie, jaki piękny instynkt. Zaraz chwyta właśnie jakby cycka mamy
Imitację.
i
Już.
się ślicznie, no ślicznie.
Ale już jest chyba najedzony, nie?
Tak, już będzie. Nie czynimy tego na siłę. Jeżeli nie chce, bo reakcja to jest taka, jeżeli łapką by... O, jeszcze delikatnie. Jeżeli jest już najedzony, to już wystarczy, wystarczy. Tak, i teraz ten właśnie masaż, obowiązkowy masaż.
I karmimy co? Godzinę albo dwie, nie?
Już, tak, no co 2 godziny, tak, co 2 godziny. Jak już będzie starszy, to już ono, sześciotygodniowy, to już będzie próbował do miseczki podchodzić sobie sam. Jest bardzo ważna zasada dla takich osesków. Cicho, ciemno i ciepło. O, on już się kuli do spania. No ale maluszku, ty musisz zrobić siku, opróżnić się. Niesamowicie wdzięczny zwierzaczek. Mam porównanie do szynszyli maleńkich, ponieważ mieliśmy maleńkie szynszyle.
Jednak niestety, ale tamten tryb właśnie nocny życia powoduje, że szynszyla jakby nie daje się tak oswajać, chociaż tutaj zoolodzy, specjaliści, fachowcy mówią, że wiewiórka to jest naturalnie dziki zwierz, który tak naprawdę nie daje się oswoić. Chociaż nie wiem do końca, jak to jest, jest bardzo, bardzo wdzięczny. Jeżeli już będzie rzeczywiście na tyle silny, czy będzie chciał w takim razie pójść na wolność i zostać na tej wolności, to już będzie od niego zależało. Jeżeli wybierze sobie wolność, drzewka, to nie mam zamiaru rozpaczać z tego powodu, bo o to właśnie chodzi, żeby wracał do... No chodź, tutaj masujemy, masujemy, tutaj masujemy, masujemy, masujemy. No próbuję sobie chodzić, no pewnie chce ulokować się już do ciepłego, ale to jeszcze nie malutki, jeszcze nie, jeszcze troszeczkę pomasujemy, pomasujemy troszeczkę, tak, pomasujemy, pomasujemy brzuszek. Tak szczerze mówiąc, to nie wiem, jak długo powinno się masować. Mama naturalnie liże swoje dzieciątko.
Palce niech tyle weźmie tamtego małego.
Proszę.
Nic już nic.
On w tej chwili poznaje świat, tak. A, ślicznie, no szuka mamy, no szuka mamy może, ale no niestety, ja w tej chwili jestem twoją mamusią.
Zaraz zobaczymy gniazdko. Zobaczymy gniazdko, czy aby przypadkiem... Może on już... No nie, no niestety w gniazdku jest suchutko, więc my powinniśmy tobie pomóc, malutki, no. Pobudzić ciebie do tego, żebyś zechciał się opróżnić, malutki. A już jest zwinny, nie chce się przewrócić. No dobrze. To myślę, że lekcji takiej z trzytygodniowym maluszkiem wiewiórki na dzisiejszy wieczór zakończymy. Jeżeli będę miał jakieś nowe, ciekawe informacje, to oczywiście z Państwem się podzielę. Dobranoc.